Witajcie. Dzisiaj kolejny projekt mniej narzędziowy, bardziej to, co robimy dla siebie jako dekorację do domu. I co? I ponieważ jeden z projektów, pardon, <laughs> jeden z projektów, który u mnie wisi, pokażę Wam zdjęcie, jeżeli dam radę je wkleić tutaj. To jest taki barek zrobiony z gitary. No i słuchajcie, o, gitara kupiona w jakimś tam portalu, chyba OLX-owym, w sensie czy to OLX, nie pamiętam, czy jakieś tam tablice, czy coś takiego. No nieważne, w każdym razie no odpad, gitara już ma wyciągnięte struny, nie jest w najlepszym stanie, jest troszkę poobijana, no ale właśnie o takie rzeczy nam chodziło, za groszowe sprawy, że tak powiem, za czekoladę można się dogadać. I dzisiaj z racji ostatnio mojej trochę takiej, że tak powiem, fascynacji roślinkami i jakimiś nietypowymi doniczkami, z tego będę chciał zrobić doniczko półkę. <laughs> No zobaczycie, o co chodzi. Na początku miałem plan, żeby to zrobić na zasadzie tutaj doniczka i tutaj Strings of Hearts to się nazywa. Taka roślinka, która, nie pamiętam polskiej nazwy, pardon, bo wyszukuję na angielskich portalach. Która tutaj takie ma cienkie bardzo łodyżki, coś takiego. No można tak nazwać, takie drobne cienkie i na niej wiszą takie fajne jakby małe serduszka. Co dałoby taki efekt strun właśnie i tutaj była ta doniczka i myślałem na początku o czymś takim. Plus ewentualnie jakiś otwór dodatkowy jeszcze na jakąś inną roślinkę. Natomiast z dziewczyną Wiktorią <laughs> doszliśmy do wniosku, że spróbuję jednak zrobić to troszkę inaczej, czyli na dole zrobimy miejsce na zabezpieczone na ziemię do kwiatka i jakiś kwiatek, który nam się będzie piął, bądź ewentualnie wylewał stąd, czyli coś ala pewnie Epipremnum, scindapsus, coś tego typu. Epipremnum, tak, jeżeli dobrze się nie mylę. No scindapsus chyba obecna nazwa. Enjoy albo inny. A tutaj zrobimy jedną albo dwie półki, zobaczę, jak wyjdzie po rozmieszczeniu tego. Możliwe, że jakieś tam światełko sobie dodamy, estetyka, że tak powiem, wewnątrz. Takie coś, że tak powiem, z niczego. No, dość często robimy jakieś projekty właśnie z takich odzysków. No ta gitara raczej już by się do niczego nie nadawała. Tutaj gryf już jest też taki, że tak powiem, mocno... No nie jest to najwyższej <laughs> jakości gitara, chociaż nie gram na sprzęcie, nie, ale no generalnie oceniając jakby sam stan gitary, no myślę, że nikt by się nie podjął kupna jej za więcej niż tam pewnie jakieś groszowe sprawy. No i no, przymierzę się do tego. Najpierw, słuchajcie, chcę sobie obrysować, ponieważ tutaj chcę wyciąć nie na równo jakby, czyli nie chcę całej tej pierwszej, to jest bodaj, nie wiem, jakaś tam chyba płyta, nie wiem, czy to jeszcze pilśniowa, czy nie, to jest jakiś chyba fornir, coś tego typu, tylko grubiej cięty, nie wiem, albo wycięty kawałek, no nieważne. Chcę to obrobić z małym rantem jakby <laughs> dookoła, ponieważ łatwo mi będzie tam na przykład ukryć czy oświetlenie, czy ewentualnie, nie wiem, rzeczy, które stwierdzę, że chcę schować pod tym. Robiłem już taki podobny, że tak powiem, rancik w barku, który wam pokażę, który widzieliście na zdjęciach.
I zobaczymy, no. Ja, słuchajcie, do tego używam narzędzi typu. Miałem gdzieś odłożone narzędzie typu cyrkiel i zapomniałem oczywiście, no nie jest to sprzęt, którego <laughs> często używam. Teraz słuchajcie, no cyrkiel by się najlepiej nadał do tego, żeby obrysować sobie idealnie równy rancik. No tutaj cóż, no zrobię to na zasadzie odległości palca od brzegu, czy tam dwóch palcy i spróbuję to zrobić w miarę dobrze. Zaraz sobie sprawdzę, czy wyszło ok, ale słuchajcie, jak na takie, że tak powiem, od palca rysowane, nie jest źle. Teraz jeszcze muszę sobie zrobić mniej więcej głębokość tej doniczki. Gdzie łatwiej pewnie by było to najpierw usunąć, bo nie wiem, co jest w środku. Nie, to chyba tego wspornika, czyli tak jak poprzednio, w poprzedniej gitarze miałem, także konstrukcja dość prosta, raczej nie powinno być kłopotu. Mnie wyszedł dystans od krawędzi 2 cm. I myślę, że do tego akurat w zupełności wystarczy, też nie chcę zabierać za dużo miejsca z wnętrza. Czyli na razie obrysowo mam coś takiego. Zakładam, że to jest w miarę równo, zaraz sobie odmierzę jeszcze ewentualnie od podstawy, jak ona będzie w miarę równo stała, czy jest ok. Głębokość doniczki ja ustalam po prostu do dolnego orientacyjnie, ale tak to będzie mniej więcej 11,5 cm. Także wydaje mi się, że będzie ok, chociaż nawet nie wiem, czy nie płycej to zrobić, no ale zakładam, że tu jakiś tam drenaż pójdzie, więc niewiele zostanie miejsca na ziemię. Co prawda dość szeroko, ale tu chcę wsadzić parę roślinek, żeby to jednak wyglądało dość, że tak powiem, bujnie, <laughs> na bogato. No i cóż, ja to zrobię, słuchajcie, myślę, że na początku. Wcześniej to robiłem wyżynarką, natomiast teraz myślę, że byłoby lepiej zrobić to frezarką. Myślę, że dałoby ładniejszą krawędź. Jedynie ma problem z gryfem, ponieważ przy gryfie będzie to ciężko, że tak powiem, dojść tam frezarką. Na wysuniętej frezie pewnie i się uda. No ale działamy dalej. Wybór padł na razie na wyżynarkę, chcę po prostu sobie odsłonić to miejsce, zobaczyć, czy dam radę tam frezareczką podejść. Łatwiej mi będzie tutaj się poruszać w tym. Takie cięcie zrobiłem próbne. Wyrywam wierzchnie warstwy. Teraz tak, są dwa sposoby. Nakleić na to taśmę klejącą, która troszkę pomaga. Tutaj jeszcze dodatkowo dołożę taką zaślepkę antyodpryskową, tak to można nazwać. Natomiast wydaje mi się, że frezarka da ładniejszą krawędź, także teraz zrobię sobie to wyżynarką do pewnej linii, a później po prostu wyrównam sobie ładnie frezareczką, żeby tutaj dać ładną powierzchnię.
Słuchajcie, zgodnie z założeniami na frezarce zdecydowanie ładniejsza powierzchnia, nie wyrywa, także polecam frezarkę. No zaraz muszę pokombinować, co zrobić, żeby ominąć gryf. No i tutaj dół też będzie troszkę problematyczny. No nic, na razie patrzę, co tutaj słychać, tak powiem. Na razie nie za ciekawie, <laughs> ale znalazłem tutaj dwie zaślepki, nie widziałem ich wcześniej. Dopiero od spodu czuję, że to jest przykręcone na wkręty, także spróbuję sobie to odkręcić, żeby tą linię uzyskać gładką. Natomiast słuchajcie, w takim wypadku, jeżeli by się to nie udało zrobić, oczywiście jeżeli teoretycznie tutaj by nie było wkrętów, na przykład, już wracając trochę do recenzji Makity, wtedy ta podstawka bardzo się przydaje, ponieważ możemy ustawić ją pod kątem. O. I wtedy ona jest w stanie uciąć na krawędzi, że tak powiem, bardzo blisko dany element. Oczywiście będzie to sfazowane, będzie ta faska na cięciu. Ale coś za coś, później można to wyrównać, odcięty fragment już sobie zrobić, a tak bym musiał, że tak powiem, starym tym kubeczkiem. Już bym miał dystans tej wielkości. No co tutaj robiłoby mi kłopot. Tak jak widać, udało mi się odsłonić dwa wkręty. No już teraz będzie praca łatwiejsza. O, wyszedł. Oczywiście przepraszam wszystkich zwolenników gitar i odrestaurowania i tak dalej. No, my damy jej drugie życie w ten sposób. Mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Gorzej, bo to jest dodatkowo klejone z tego co zakładam, że to jest klejone, nie wiem. No, ale jeśli tak, to tyle gorzej, że muszę tutaj inaczej sobie poradzić z tym. Boję, boję, boję. Tak jak widzicie, w środku mi się troszkę zbiera. Brzegi na razie jeszcze postrzępione. No więc na razie tak wstępnie robię to wyżynarką, ale tutaj koniecznie będzie przejechanie frezareczką ładnie. No tu mam dużo wątpliwości, bo nie chcę za bardzo podnosić frezarki, może dam jakiś dystans tutaj z drugiej strony wysokości, pardon, wysokości gryfu, żeby to się udało ładnie. Może tutaj z drugiej strony dam dystans wysokości gryfu, żeby tutaj frezarka ładnie to dało robić. No muszę trochę pokombinować, nie jest to najprostsze, trochę zabawy z tym będzie. No ale mam nadzieję, że efekt też będzie zadowalający przynajmniej. <laughs> Słuchajcie, wymyśliłem sobie takie prowadzenie ze sklejki na razie, która pójdzie na bok, na dół gitarki, żeby dać mi dystans dla frezarki, żeby tutaj ładnie dociąć, że tak powiem, do tych punktów, na których mi zależy.
Tutaj bateria mi trochę nie pomogła, ale tu widzicie prowadnicę, którą sobie zrobiłem do tej gitarki. Chodziło o to, żeby utrzymać dystans frezarki. O, to jest chyba czytelne. I wtedy, mając tutaj dystans do tego koła, mogłem sobie wyznaczyć ładnie prostą linię i wyfrezować tutaj. Tak jak widzicie, tutaj szarpnęło, ale to jeszcze wyżynarką, jak wycinałem ten element przyklejony. Natomiast tu już widzicie ładne, czyste cięcie frezarką. Co prawda całość i tak będzie malowana, tutaj jeszcze delikatnie w prawo muszę zejść, żeby być na równo z linią. Całość jeszcze będzie frezowana, będzie malowana, także tym się aż tak nie przejmuję. No ale widzicie przynajmniej, jak to można ładnie zrobić. Tutaj gryf chcę odkręcić, bo tutaj nie dam rady dojść frezarką. Może bym dał radę, ale będzie to niebezpieczne. Wolę ten gryf odkręcić, zrobić to, że tak powiem, profesjonalnie i tyle. Słuchajcie, gryf odkręcony. Ktoś mógłby powiedzieć, trzeba to było od początku zrobić. I miałby rację. <laughs> Tylko słuchajcie, no ja widziałem to na początku i tak też stwierdziłem, że mówię, no nie wiem, jak to jest zabezpieczone z drugiej strony. Natomiast słuchajcie, no tu jest jakaś taka według mnie chyba samoróbka, nie wiem. Tu jest ten gwint, o, coś tutaj jest takiego, ja tego nie mogłem chwycić żadnym kluczem, nakładka, nic takiego. To się wydaje, że to jest kwadratowe, ale to jest nieregularne z góry, to jest jakoś tak dziwnie. O, żaden klucz mi tego nie chciał chwycić. Tu jest coś dziwnego. I nie byłem pewien, jak to jest w środku mocowane, no ale generalnie pewnie jakbym się postarał, to bym to wyciągnął. No i w każdym razie gryf jest teraz ściągnięty. Tu ładnie, bo tutaj wszedłem wiertłem sobie, jak robimy otwory, że to ładnie sobie przejadę jeszcze frezareczką, żeby to ładnie wyciągnąć. No i odetnę ten fragment, który mi tutaj przeszkadza. No i już teraz, że tak powiem, sprawa będzie dużo łatwiejsza. No i tak jak widać, tu już jest wyrównana powierzchnia. Co prawda niestety w środku te klepeczki nie są w poziomie, te wspierające ściankę tylną, no ale będą na czarno, także nie będą się rzucały w oczy. No i teraz muszę popracować nad jakimś dystansem, żeby tutaj ładnie tą linię poprowadzić, żeby tutaj mieć frezarkę równo w dystansie. No i słuchajcie, etap malowania. Wnętrze psiknąłem na razie sprayem, farbą matową czarną. I całość następnie w połysku. Zobacz, jak to będzie się prezentowało, plus białe jeszcze zdobienia na gryfie. No i tutaj elementy po pierwszym malowaniu. Wiadomo, na razie tylko psiknięte, tutaj jeszcze nie zauważyłem, jest jakaś nalepka jeszcze. No na razie tak psiknięte, mówię, na raz, żeby po prostu był podkład. I dopiero za drugim razem będzie malowane już, mam nadzieję. Chociaż pewnie nie, bo tutaj jeszcze sporo widzę zostało, czyli pewnie na 3-4 razy będzie to trzeba popsikać, żeby to ładnie wyszło.
Ostatnie szlify. Jednak z białego musiałem zrezygnować, ponieważ zostawił no taki nieciekawy wzór. I ciężko to było strasznie okleić, dlatego robię czarny połysk, taki fortepianowy. Na razie to jeszcze, że powiem, schnie, ale efekt będzie bardzo zbliżony. Powierzchni już nie chciałem jakoś bardzo równać papierem ściernym. To są jakieś tam delikatne rzeczy, które tam się błyszczą, natomiast no tu jest tak materiału mało, że wolałem tego jakoś tam nie szlifować docelowo. Chyba, że to mówię, to będzie doniczka, plecków w ogóle nie będzie widać, przód wygląda w miarę ok. I teraz no, dołączyła Wiki z drugiej strony, pomachaj. <laughs> Także jest Wiki. Kończymy powoli projekt, jeszcze nam brakuje okuć, które poszły do malowania. Czekam na razie, bo z racji korona wszystko pozamykane, więc ciężko z materiałami. Natomiast słuchajcie, no teraz gitarka wygląda tak. Za mną widać delikatnie stary projekt, który tam był pierwszą gitarką, którą robiłem dla siebie jako barek. Natomiast z tą już jest połączona. Śruba jeszcze będzie ucięta wewnątrz, tego na razie nie widać może. Tu dojdą od góry właśnie te już odmalowane śruby do naciągania strun, których już oczywiście nie ma, chodzi bardziej o aspekt ozdobny. Natomiast słuchajcie, no tutaj zrobiliśmy sobie ten pojemnik właśnie na nasze kwiatki i do tego wykorzystamy, słuchajcie, tak, na sam dół pójdzie folia budowlana gruba, która nam zapewni to, żeby podczas podlewania nam woda nie przesiąkała i nie gniła gitara, żeby to wszystko nie namokło. Później pójdzie keramzyt, na to słuchajcie kawałek geowłókninki, chodzi o to, żeby z kolei nam ziemia nie sypywała się na dół do tej wody, żeby nie podciągała za bardzo kapilarnie do góry wilgoci, żeby te rośliny nie zaczęły nam gnić. Rośliny będą tutaj wystawać i ewentualnie zarastać sobie wnętrze, no zobaczymy, jak tam im pójdzie. I zrobię jeszcze parę otworów gdzieniegdzie w gitarze, to będzie od tyłu może bardziej widać. Parę otworów na, słuchajcie, mamy taki stary poświąteczny, że tak powiem, ja to kupowałem na święta, aczkolwiek to tam niekoniecznie musi być świąteczne, tak zwany świecący drucik to się nazywa. I chcemy to przewlec wewnątrz, żeby, o słuchajcie, w starej gitarze wam pokażę, jak ja to zrobię, co prawda to jest na grubym jeszcze oświetleniu, że powiem takim neonowym. O, to wygląda mniej więcej tak. Tam czujka jest gdzieś z tyłu, dlatego muszę trochę manewrować, żeby to zrobić. Tu chcę to zrobić, że tak powiem, delikatniej, żeby też był jakiś tam akcent świecący, natomiast nie aż tak bardzo jak w tej starej. Nie do końca to. <laughs> Dobra. No, natomiast no, ten projekt już jest tam kolejny, który wykonujemy, już chcemy to zrobić ciut ładniej, że tak powiem, profesjonalniej. No niestety, ale półki, które wzmacniają na przykład, znaczy te wzmocnienia plecków gitary, kto to kleił, no bo to już nie nasza robota. Niestety zrobił to krzywo, a tutaj nie chciałem narażać jakby uszkodzenia pleców przez wyciąganie ich i wklejanie na równo. Też tutaj niestety poziom tutaj jest zachowany, natomiast tu widać, że względem półeczki, nie, znaczy tego wzmocnienia z tyłu nie do końca to się udało zachować. No ale cóż, no robimy z rzeczy odzyskiwanych, także dajemy drugie życie, zobaczymy, jak to wyjdzie już na gotowo.
I tak jak widzicie, jeszcze nie dokończone, co prawda, no ale już, że tak powiem, zarys jest tego, chodzi bardziej o pokazanie Wam możliwości, że tak powiem, odzysku takich rzeczy, które już są skazane praktycznie na niepowodzenie. Na razie jeszcze tutaj mam folię z tyłu założoną, tak asekuracyjnie wolałem to podpiąć trochę wyżej, żeby woda podlewając nie spływała po gitarze, także to raczej zostanie. Tym bardziej, że kwiaty mamy nadzieję, że nam się ładnie rozrosną. Tu mamy zrobiony drenaż, tak jak mówiliśmy, na keramzycie, kawałek geowłókniny na to, czy dowolną szmatkę, jaką użyjecie, żeby po prostu gleba się nie mieszała za bardzo z keramzytem. Podlewanie od góry, no i tutaj mamy akurat Marble Queen, jeżeli się nie mylę. To jest ten nie, to jest Epipremnum, scindapsus, o. Scindapsus i on rośnie w ten sposób, że może nam się i wylewać stąd, że tak powiem, czyli kaskadowo w dół rosnąć, bądź nawet piąć się gdzieś tam wewnątrz. Na razie zostawiamy, zobaczymy, czy się ukorzeni, bo to są szczepki ukorzenione, które teraz wsadziliśmy w nową ziemię, delikatnie podlaliśmy. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. Jeżeli Wam się podoba, będzie wdzięczni łapka w górę. Pozdrawiamy, trzymajcie się, heja.